Witamy Was bardzo serdecznie. Madzia i Gosia.
Cześć.
Słuchajcie, wczoraj był wyjątkowy dzień, bo Dzień Dziecka. I to jest świetny pomysł na to, aby w tym miesiącu pomyśleć o swojej ukochanej córeczce, ale nie tylko, bo może masz siostrzenicę albo bratanicę, która potrzebuje tego pierwszego biustonosza. Coś więcej powiemy właśnie z okazji Dnia Dziecka o tym, jak ważny jest ten pierwszy stanik i jak ważne jest, aby nie przegapić tego momentu. Bo tak jak już wspominałam wielokrotnie we wcześniejszych filmach, kiedy mówiłam Wam o tym, kiedy ten moment jest na ten pierwszy stanik prawidłowy, to dzisiaj to powtórzę. Nie ma progu wiekowego, bo tak jak są dziewczynki ośmioletnie, które już mają miseczkę EF, a zdarzają się po prostu dziewczynki, które to po prostu zaczynają okres w wieku 7 lat, więc dzisiaj nie ma progu wiekowego. To wszystko się zmieniło w przestrzeni ostatnich lat, dlatego ważne jest to, abyście pamiętały, żeby po prostu obserwując swoje córeczki kochane, swoje siostrzenice lub bratanice, aby nie nosiły zwykłych topów, albo chodziły bez, albo się bandażowały, albo nie wiem co jeszcze wymyślały, żeby te piersi zakryć. Dlatego, że to jest świetny moment, aby te piersi od momentu, kiedy zaczyna się okres dojrzewania do końca odpowiednio ukierunkować, a przede wszystkim są plastyczne, dzięki czemu można te piersi po prostu uformować. Zupełnie jak ciasto i takim to właśnie przekażcie. Pierwszym z moich propozycji, który często zaczynamy w ogóle, to jest tak zwany stanik wielofunkcyjny, bo też kiedyś mówiłam o nim jako o tych do ćwiczeń podstawowych. <laughs> Ale to jest świetny biustonosz, słuchajcie. Ja Wam pokażę od strony wewnętrznej. Tu ma bawełnę 100%. To jest delikatna taka siateczka. To jest świetna wersja jako pierwsza, dlatego że nie ma żadnych jakichś specjalnych udziwnień w stylu drutów bocznych, dolnych, wzmocnień. Jest bardzo delikatniutki, bez żadnych specjalnych wypełnień, ale już formuje i ten rozmiar, który piękny trzymam w rękach ja, to jest 65A. Więc można być bardzo szczupłym i malutkim, mieć już piersi zaznaczone, ale to jest też dobry moment na to, żeby właśnie zacząć swoją przygodę z biustonoszem. Madzia tu prezentuje właśnie, o co w nim chodzi, ponieważ bardzo ważne jest to, żeby te piersi były zabezpieczone, żeby nie uciekały na boki. Tutaj są te same zasady brafittingu, które są w każdym jednym biustonoszu, czyli wprowadzamy całość piersi, żeby tu zabezpieczyć, żeby one sobie nie wylatywały pobocznie, ale również, żeby nie było żadnych ucisków, żeby było odprowadzenie wilgoci odpowiednie na górze i regulacja, tym razem haczykiem. Macie jeden, drugi, trzeci, czwarty zapas do przepięcia w razie takiej potrzeby. Więc jest wygodny, prawda, Madzia? On jest bardzo wygodny.
Bardzo, bardzo wygodny.
Tak jak na pierwszy byłby super, nie?
Na pewno.
<laughs> I macie najważniejsze co? Podstawowe odsłony kolorystyczne, gdzie zawsze o tym mówię, czyli wersja czarna i jasna. Nie wymyślajcie kolorystycznie, namawiajcie na rzeczy praktyczne, które wykorzystają i później następne. To jest jedna z propozycji, zaraz wracamy z kolejnymi.
Kolejna odsłona to jest już model, słuchajcie, jak macie do czynienia z tym pierwszym stanikiem, w momencie, kiedy piersi już są, to jest no, trochę późnawo, ale lepiej późno niż wcale. To jest taki model, który często wykorzystujemy do opcji tych piersi większych, średniej właściwie wielkości, gdzie jest opcja do likwidacji całkowitej asymetrii, czyli jak kobieta ma jedną pierś większą, drugą mniejszą, dziewczynka właściwie, to usuwamy tą wkładeczkę z tej większej i pozostawiamy w tej mniejszej, żeby tą regulację zachować. Jak same widzicie, ona jest troszeczkę taka wersja półdekoltowa. Pamiętajcie jedną rzecz, którą Wam tutaj jakby zaznaczę przy tym modelu, że w okresie, kiedy jest ten biust rosnący, nie nosimy super dekoltów, bo to jest stanik na chwilę. Wybierajcie zazwyczaj te pełniejsze półdekoltówki bądź pełne. O nich zaraz będziemy mówić w kolejnych odsłonach. Ale tutaj też dużą wagę przywiązujemy do praktyki, czyli coś jasnego, coś ciemnego z możliwością wyciągania wkładek dla wyrównania piersi, żeby nie było widać w bluzce ani bez niej. W kolejnej odsłonie Madzia pokazuje Wam formę kopy 3D, która się świetnie dopasowuje, rozciąga, gubi tą asymetrię w sposób naturalny, ale ten model konkretnie w różnych odsłonach kolorystycznych polecany jest dla tych dziewczyn, które nie cierpią staników, uwielbiają bardzo wysoki komfort, delikatny materiał, prawda Madziu? Ten jest taki, że go ubierasz i nie ma go.
Dokładnie. Nie czuć, nie ma.
<laughs> Czyli jak druga skóra, więc jeżeli chcecie, aby wasze córki, siostrzenice, bratanice były szczęśliwe, wybierajcie im to, w czym się czują dobrze, bo to jest najważniejsze. Ich komfort będzie świadczył o tym, czy przygoda z blizną będzie trwała, czy się zakończy tym, że będą chodzić bez. Więc to jest bardzo istotne. Kolejną odsłoną zaraz Was zaskoczymy. Mówiłam Wam, że w tej odsłonie powiemy coś, co Was zaskoczy. Nie wiem, czy zaskoczy, czy nie. Słuchajcie, pokolenie co pokolenie to jest właściwie chęć bycia niewidzialnym. One nie chcą nosić koronek zbytnich, chcą raczej, żeby było gładziutko, niewidzialnie pod bluzeczką, a szczególnie kiedy są młode, bardzo, kiedy w podstawówce te piersi rosną i żeby dodatkowo nie było żadnych koronek i komentarzy koleżanek lub kolegów, to wybierają takie formy gładziusieńkie. One są bardziej zabudowane, nie powiększają, w naturalny sposób podtrzymują, ale też jest tak, że nie czuć, prawda? Taka jest wersja druga skóra.
Tak, delikatne są bardzo.
I dlatego można mieć w wersji gładziusieńkiej całkiem, można mieć zbierającej mocno, które było w poprzednim modelu, ale jeszcze dla tych, które mają bardzo duże piersi i jeszcze nie noszą staników, zaraz z tą propozycją do Was wrócimy. I słuchajcie, w ostatniej odsłonie pierwszego stanika, wiem, że to dosyć zabawnie zabrzmi, dlatego że jak się ma już taki duży biust, chodziło się bez, no to jest, słuchajcie, ostateczność ostateczności, że dopiero teraz <laughs> sięgacie po stanik, ale lepiej, jak już wcześniej mówiłam, późno niż wcale.
Słuchajcie, model, który jest bardziej zabudowany, gdzie rzeczywiście zdecydowanie przy większym biuście i nawet bardzo dużym, bo on jest robiony do misek L, jak Ludmiła. I co jest istotne, jest też bardzo miękki, nie czuć go, nie Madziu, i on jest taki zbierający do środka, podtrzymujący, ale nie ma sztywnych materiałów.
Prawda.
To jest bardzo ważne, szczególnie Wam zwrócę uwagę przy młodych dziewczynach. Młode dziewczyny cenią sobie komfort i delikatność i jakby nieodczuwalność żadnych materiałów na sobie, w związku z tym, żebyśmy rozbudziły w nich miłość do bielizny, która tak naprawdę jest dla nich właśnie powinna być jak druga skóra, ale jednocześnie powinny się w niej zakochać, dlatego że będzie z nimi całe życie i wpływa na ich sylwetkę, na samopoczucie, na emocje, a chyba to jest dla nas najważniejsze. Dlatego niech ten dzień, 2 czerwca, co prawda, nie pierwszy, bo pierwszy był wczoraj, zainspiruje Was, aby w tym miesiącu czerwcu pomyśleć o swoich córeczkach kochanych, wspaniałych, żebyście zobaczyły, czy są zadowolone, czy nie, czy im rośnie już piersi, czy nie, <laughs> czy mają za duże, a nie chciały się przyznać. Zwróćcie na to uwagę. U siostrzenic, u bratanic, w ogóle u kuzynek, jak widzicie młode dziewczyny, które nie noszą, bo nie cierpią, bo mówią, że nie znoszą, to zróbcie wszystko, żeby ją pokochały. Zapraszamy Was gorąco. Piszcie w komentarzach, co byście na ten temat właśnie chciały usłyszeć. Łapki w górę. Madzia będzie ze mną zawsze, mam nadzieję, <laughs> żeby Wam to zaprezentować z jej gracją, urodą i piękną sylwetką. I jednocześnie przedstawić Was, jakie ma samopoczucie w każdym jednym modelu, który omawiamy. <laughs> Dziękujemy Wam.